Przede wszystkim gratuluję zespołowi i trenerowi z Włocławka. Byli zdecydowanie lepsi, wygrali to spotkanie. Poza pierwszą kwartą, kiedy może poza 15 minutami, kiedy mecz był wyrównany, w momencie, kiedy odskoczyli, już kontrolowali spotkanie. No nie możemy pozwolić sobie, żebyśmy w jednej kwarcie stracili 29 punktów, a w innej 31. To jest 60 punktów w dwóch kwartach. Także przy takiej defensywie, jeżeli tak będziemy tracić, to na pewno nie będzie nam łatwo wygrać spotkania. Na pewno mamy problem z rotacją, bo Bartek Diduszko niestety jest kontuzjowany. Kolejny mecz, który nie gra. Mam nadzieję, że wróci do gry w następnym spotkaniu. To odciąży nam trochę graczy obwodowych, którzy grają zdecydowanie za długo i przez to mamy problem właśnie z pewnego rodzaju utrzymaniem intensywności gry, zwłaszcza w defensywie. Na pewno tak broniąc nie wygramy z takim silnym przeciwnikiem jak Anwil Włocławek i to tym bardziej we Włocławku.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Kyle, please, your opinion of the game.
<clears throat> I just think we got off <clears throat> to a rough start. The coach told us at halftime we had too many turnovers, and all those turnovers, basically most of them, led to fast break. And when you give a team easy layups, that's the road to confidence and getting other easy baskets. And that's pretty much what happened. In that first half, we turned the ball over too much, and they got going. And then the second half, they just made a lot of shots. They just continued from what they had the first half. I think we played better the second half, but it wasn't enough.
Dziękujemy bardzo. Zatem Kyle powiedział, że drużyna wystartowała całkiem nieźle, ale popełniała zbyt wiele strat, pozwalała wrocławianom na zdobywanie zbyt dużej liczby łatwych punktów, zbyt łatwo Anwil z tą defensywą sobie radził. Jeżeli pozwala się takiej drużynie zdobywać tyle punktów, to później gra się ciężko. Anwil nabrał pewności siebie, a w drugiej połowie, zdaniem zawodnika zespołu gości, drużyna z Torunia grała lepiej. A niemniej Anwil kontynuował dobrą grę i bazował na tym, co wypracował wcześniej. I tak to się skończyło. Czy macie Państwo pytania do naszych gości? Jeżeli nie ma pytań, dziękuję bardzo.
Jak wiadomo, derby się rządzą swoimi prawami, a do nas przyjechał lider tabeli, także tym bardziej ta wygrana jest cenna dla nas z punktu widzenia psychologicznego, żeby ten zespół wierzył w swoje możliwości, które są bardzo duże. Z kolei wielkie gratulacje dla Polskiego Cukru za cały ten sezon. Przyjechali tutaj osłabioni brakiem Bartka Diduszki. My też mieliśmy jednego zawodnika, który nie jest do końca zdrowy, a reszta zawodników pokazała, że stać ich na granie na dużo lepszym poziomie i na dużo większej intensywności niż w Radomiu. Także z tego się cieszymy i mamy nadzieję, że pokazaliśmy, w którym kierunku chcemy iść.
Dziękuję bardzo, trenerze. Michał, poprosimy o komentarz.
Dobry wieczór. Na pewno bardzo fajny mecz dla kibiców. Tutaj myślę, od chłopaków chciałbym też podziękować za niesamowity doping dzisiaj, bo ten doping na pewno nas niósł w tym meczu.
Głośniej, głośniej.
Co można powiedzieć? No, graliśmy naprawdę, naprawdę fajną koszykówkę. Dzieliliśmy się piłką, to byliśmy i groźni pod koszem, i na obwodzie, i na pewno to jest to, tak jak już trener mówi, w tą stronę chcemy iść, żeby grać taką koszykówkę jak dzisiaj. No, dzisiaj dużo rzeczy wychodziło. Miejmy nadzieję, że tak będzie zawsze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo pytania do gości? Proszę bardzo.
Ja mam pytanie odnośnie Fedor Dmitriew, jak wygląda jego zdrowie?
Jest coraz lepiej, sztab medyczny robi wszystko, co jest w naszej możliwości, żeby go postawić na nogi jak najszybciej.
To jest Anwil, który chce pan oglądać, który my będziemy oglądać. W ilu procentach to był ten Anwil, który pan przygotowuje na te decydujące mecze dzisiaj?
Jest to Anwil, który chcemy oglądać i który ja chcę zobaczyć na boisku. To jest zadziorny Anwil, który nie walczy o każdą piłkę i to jest najważniejsze.
Panie Michale, to były derby, ale pan jest bydgoszczaninem. Pochodzi pan z Bydgoszczy, wie pan, o co chcę zapytać? Z Toruniem to był taki ważny mecz dla pana? Znamy te animozje miast.
Znaczy, no, wszyscy znają, myślę, całą historię tą żużlową. <laughs> Ja kiedyś byłem kibicem żużla, a teraz już nie jestem. Nie, no nie traktowałem tego w żaden sposób, że to jest coś wyjątkowego. Po prostu bardzo chciałem ten mecz wygrać, tak jak cały sztab, wszyscy.
Czy taki przypadek, że z Toruniem właśnie, tak? Tak.
<laughs> Nie, na pewno fajny, taki dodatkowy smaczek, można powiedzieć, że to zwycięstwo z Toruniem i że wpadło parę tych rzutów.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo pytania?
Panie trenerze, ja chciałem zapytać nie o mecz, ale o to, co pan powiedział do Kacpra Młynarskiego na początku czwartej kwarty. Mógłby pan zdradzić, co pan powiedział do Kacpra?
Trochę pan był zdenerwowany.
Powiedziałem mu, żeby tak trzymać dalej, żeby grać tak agresywnie i żeby tak trzymać.
A.
Niech tak będzie.
Drugie pytanie, czy drugi rozgrywający, który zastąpił Roberta Skibniewskiego, to jest ten gracz, którego pan chciał? Spełnia pańskie oczekiwania?
Oczywiście, że tak. Nie byłby tutaj, gdyby nie był tym graczem, którego chcieliśmy. Myślę, że James pokazał w tym meczu, na co go stać i im więcej się będzie zgrywał z zespołem, będzie lepiej dla nas.
Dziękujemy. Czy macie Państwo kolejne pytania?
Jakie wzmocnienie jeszcze pod tablicą? Dla Sobina?
Trenerze, odpowiedź.
Ale ja...
Nie mamy.
<laughs> Media manager też może odpowiedzieć.
Czy to jest pytanie o meczu?
Nie ma nic. Naprawdę nie ma o czym gadać.
O drużynie.
Dobrze, czy macie Państwo pytania odnośnie spotkania? Jeszcze jakieś się pojawiają? Jeżeli nie, dziękuję bardzo. Do zobaczenia na kolejnym meczu Hali Mistrzów.